Cześć, witajcie w najnowszym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj z naszym ekspertem Mariuszem poruszymy temat płukanek do silnika. Mariusz, pierwsze pytanie, czym są płukanki do silnika i do czego one służą?
No, służą do płukania układu olejowego w silniku. A czym są?
Mhm.
Są to związki chemiczne. Są to substancje zawierające dosyć szerokie spektrum różnego rodzaju komponentów chemicznych, które mają na celu rozpuszczenie w silniku, w układzie olejowym nagarów i umożliwienie łatwe ich usunięcie.
Mhm. Okej.
Czyli generalnie rzecz biorąc jest to po prostu chemia, którą aplikujemy do układu olejowego, rozpuszcza to, co się tam negatywnego w tym układzie olejowym osadza i ułatwia odprowadzenie tego na zewnątrz przed wymianą oleju.
Mhm. Mhm. No właśnie, co tam się dzieje w tym silniku, tak?
Hmm.
Bardzo często użytkownicy narzekają na tak zwany nagar i osad w silniku. Skąd on się bierze?
Jest to normalny, naturalny proces towarzyszący funkcjonowaniu pracy silnika.
Mhm.
No, musimy zdać sobie sprawę z tego, że silniki w samochodach e, pracują po wiele godzin dziennie. Towarzyszy temu bardzo wysokie obciążenie, bardzo wysoka temperatura, ciśnienie, tarcie współpracujących ze sobą elementów.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
A powoduje, oczywiście, żeby ten silnik mógł w ogóle funkcjonować, no potrzebny jest olej, który łagodzi, zmniejsza to tarcie do poziomu takiego, które umożliwia funkcjonowanie silnika na przestrzeni setek tysięcy kilometrów, bo tak naprawdę mówimy tu o przebiegu silników rzędu dwustu tysięcy kilometrów.
Mhm.
Oczywiście po drodze występują jakieś tam serwisy i tak dalej.
Mhm.
W trakcie eksploatacji silnika olej, który tak naprawdę, na którym ciąży odpowiedzialność za funkcjonowanie tego silnika, no jest poddawany bardzo dużym obciążeniom termicznym, e, musi, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, łagodzić tarcie, również wysokie ciśnienie.
Mhm.
W trakcie eksploatacji olej po prostu ulega zakwaszeniu, e, wydzielają się szkodliwe związki, szkodliwe depozyty węglowe, które osadzają się w postaci nagarów we wnętrza silnika.
Mhm.
Jest to proces jak najbardziej naturalny, towarzyszący eksploatacji normalnego, każdego normalnego silnika spalinowego.
Mhm.
W elektryku tego nie mamy. Natomiast we wszystkich silnikach spalinowych z silnikiem diesla czy też silnikach benzynowych występuje proces degradacji oleju.
Okej.
Stąd też biorą się nagary, które w perspektywie czasu mogą wpływać na pogorszenie się parametrów silnika, bądź też doprowadzić do jakiejś usterki.
Mhm. Okej, dobra. Co taka płukanka robi z takim osadem, z takim nagarem w silniku?
Mhm. E, no, generalnie rzecz biorąc, myślę, że jakby stosowanie płukanek, same płukanki, produkty nazwane płukankami są bardzo dobrze już rozpoznawalne na rynku.
Mhm.
Obecne są na rynku od wielu, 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 wielu lat.
Mhm.
Zastąpiły W tym procesie stosowaną wcześniej, powiedzmy tam dwadzieścia lat temu, naftę.
Mhm. Okej.
Nie było płukanek, już wtedy użytkownicy mieli świadomość, że w silniku wytwarzają się nagary i osady, złogi oleju i należy je przed ewentualnym zalaniem silnika nowym olejem wypłukać, albo też w czasie remontu silnika, no po ocenie wstępnej wizualnej, mechanik dochodził do wniosku, że ilość nagarów, która tam jest, no ale muszę, trzeba je usunąć, jest tak duża, trzeba je usunąć i wtedy topiono tam elementy w nafcie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nafta oczywiście rozpuszczała te elementy, e, aczkolwiek no, to był proces, który wymagał dosyć długiego czasu.
Okej.
Więc z czasem chemia stała się bardzo dostępna dla producentów e, takich produktów właśnie jak, jak w branży motoryzacyjnej i zaczęto stosować substancje, które lepiej sobie z tym radzą.
Mhm. Mhm.
Czyli naftę została, nafta została zastąpiona specjalistycznymi dodatkami do oleju, które szybciej i sprawniej usuwają to, co się w tym silniku wytwarza w wyniku degradacji oleju.
Mhm. Okej, dobra. Czyli wiemy już, jak te płukanki działają. Mamy też tutaj je pięknie wyeksponowane. Jakie produkty Ty polecasz? Jakie płukanki Ty polecasz? Możesz też trochę o tych produktach, które tutaj mamy wyeksponowane, opowiedzieć.
Ok, słuchaj, więc tak, na rynku funkcjonuje wiele różnych płukanek.
Mhm.
Są płukanki o długoterminowym czasie działania, które się wlewa do oleju podczas jego normalnej eksploatacji.
Okej.
Bierze się to stąd, że od wielu lat do olejów dodawane są specjalne detergenty płuczące, które w trakcie normalnej eksploatacji silnika zabierają to, coś, co się w tym silniku szkodliwego generuje.
Mhm. Mhm.
Czyli w wyniku eksploatacji tego silnika osady, które się tam wytrącały i osadzały, zostały od razu zabierane przez frakcje detergenty płuczące znajdujące się w oleju.
Okej.
Ale niestety nie jest to proces nieskończony, dlatego że to jest tak jak z płynem do mycia naczyń w kuchni.
Mhm.
Możesz jedną ilością płynu umyć tylko pewną ilość naczyń.
Mhm.
Później ten płyn już nie będzie miał zdolności rozpuszczenia tłuszczu. To samo jest z olejem.
Okej.
Olej po kilku tysiącach kilometrów, pięciu, sześciu tysiącach kilometrów, jeszcze to zależy od cyklu, w jakim samochód jeździ, bo w cyklu miejskim degradacja tego oleju będzie następowała znacznie szybciej, w cyklu pozamiejskim wolniej, a jeżeli ktoś ma ciężką nogę i lubi bardzo ostro popalić, no to wtedy wiadomo, ten olej, wysoka temperatura to jest no, bardzo niekorzystne środowisko i olej będzie się szybciej degradował.
A są tacy.
I ten olej szybciej traci zdolności rozpuszczania nagarów, które się w nim wytwarzają.
Mhm.
Stąd też Powstała taka formulacja płukanek, które dodaje się do oleju w trakcie eksploatacji i one przywracają te zdolności płuczące silnika.
Okej.
I to są płukanki, które są w tak zwanym długim przebiegu. Natomiast płukanki, z którymi mamy tutaj, które tutaj widzimy, to są płukanki, które się dodaje do oleju bezpośrednio przed jego wymianą. I tutaj też mamy kilka rodzajów płukanek.
Mhm.
W związku z tym, co powiedziałem wcześniej, że od wielu, w pewnym momencie ta chemia bardzo mocno eksplodowała, producenci takich artykułów zaczęli korzystać z dobrodziejstw artykułów chemicznych, komponentów chemicznych, więc modyfikacji uległy również i płukanki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jedną z podstawowych płukanek, która jest najczęściej stosowana na rynku, to jest zwyczajna płukanka oparta na bazie detergentów i bazie olejowej.
Okej.
Jest to środek zawierający silne detergenty, silne związki płuczące, które po dodaniu do starego oleju przed jego wymianą i uruchomieniu silnika, po zostawieniu go na biegu jałowym, płuczą cały układ olejowy. I jeżeli stosujesz wymianę oleju zgodnie z jakimś, powiedzmy, interwałem dziesięć do piętnastu tysięcy, używanie tych płukanek jest całkowicie wystarczające, bo to, co się tam w tym silniku wytworzy przez ten czas, ta płukanka spokojnie rozpuści, jest skuteczna w przypadku wszystkich silników, które są regularnie serwisowane.
Okej. Czyli polecasz każdorazowo przy wymianie oleju taką płukankę użyć.
Zdecydowanie tak. Tak jest.
Okej. Dobra. Co mamy tutaj?
Co mamy tutaj? Pozwól, że zobaczę. Ok. To może zacznijmy od prawej strony.
Dobra.
Natomiast tutaj mamy już płukanki, większa pojemność, bo to jest płukanka o pojemności czterysta mililitrów i ona jest, powiedzmy, odpowiednia do silnika, w którym krąży około pięciu do sześciu litrów oleju.
Mhm.
Jeżeli tego oleju jest troszkę mniej, możemy wlać mniej tej płukanki, ale również możemy wlać całą, bo ta płukanka jest po prostu na tyle bezpieczna i łagodna, że ona nie zaszkodzi, jeżeli silnik będzie miał na przykład cztery i pół litra oleju.
Mhm. Okej.
Natomiast te płukanki, one występują już w pojemnikach o pięćset mililitrów, jak widzimy, i to są płukanki na bazie detergentów i rozpuszczalników.
Mhm. Mhm.
E, intensywnie płuczące cały układ olejowy.
Mhm.
Znacznie mocniejsze od tych na bazie detergentów.
Dobra. Czyli są znacznie mocniejsze od tych. Okej.
Kiedy ich używać?
No właśnie.
Możemy ich użyć na przykład co drugą wymianę oleju, bo czasami jest tak, że nie przy każdej wymianie oleju użytkownicy używają płukanek.
A co jeśli mam samochód i nigdy tej płukanki nie dodawałem jeszcze? Czy w takim razie zaczynam od tego, czy od tego mocniejszego?
Wiesz co, w sytuacji, kiedy, nie wiem, jesteś posiadaczem tego samochodu nowości, nigdy nie użyłeś płukanek, Ale wymieniasz olej co dziesięć piętnaście tysięcy kilometrów, czyli tam tych złogów no nie jest dramatycznie dużo, bo to też, to też będzie widać po funkcjonowaniu silnika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Spokojnie możesz użyć tej płukanki, bo ona sobie na pewno lepiej poradzi z tymi zanieczyszczeniami, które tam się wygenerowały.
Okej.
Bo to, że w silniku powstają nagary i osady, to jest proces absolutnie normalny i towarzyszy to pracy każdego jednego silnika. Nie ma silnika czystego w środku.
Mhm.
Diesel będzie szybciej się brudził, benzyna wolniej się będzie brudziła.
Okej.
To jest produkt, który można stosować zarówno do układu olejowego.
Mhm.
Pozostawiamy samochód. Proces stosowania jest taki sam jak w przypadku tej płukanki.
Mhm.
Wlewamy go do układu olejowego, puszczamy silnik, zostawiamy go na wolnych obrotach przez piętnaście dwadzieścia minut.
Okej.
Czekamy, aż trochę ostygnie, zlewamy e, zużyty olej i zalewamy go świeżym olejem.
Mhm.
No, chodzi o to, żeby olej, który trafi do układu olejowego, nie wchłonął od razu całego tego zanieczyszczenia, które znajduje się w środku, bo jak mówiłem wcześniej, oleje współczesne zawierają detergenty płuczące.
Mhm. Mhm.
Więc ten olej, który zalejemy nowy, jeżeli nie wyczyścimy układu, nie przygotujemy go, to on z marszu od razu na dzień dobry co zrobi? Rozpuści część tych depozytów, które są w środku i ten olej będzie już zdegradowany w jakimś tam stopniu.
Czyli już będzie zanieczyszczony.
Będzie zanieczyszczony.
Okej.
Dokładnie właśnie to. Dlatego warto stosować na przykład płukankę, żeby przygotować, żeby ułatwić odprowadzenie tych wszystkich zanieczyszczeń w silniku przed zalaniem silnika nowym olejem.
Mhm.
Wracając do tematu, to mamy płukanki na bazie rozpuszczalnika i rozpuszczalników i detergentów i one są intensywnie płuczące.
Mhm.
Możemy je aplikować zazwyczaj dziewięćdziesiąt procent użytkowników wlewa tego rodzaju produkty do układu olejowego przed wymianą. Natomiast w sytuacji, kiedy na przykład, nie wiem, stwierdzimy, mechanik stwierdzi, że mamy do czynienia potencjalnie z zablokowanymi pierścieniami tłokowymi,
Mhm. Okej.
to się objawia no, w różny sposób. Będzie kompresja trochę mniejsza, będzie nam się wydobyło tak, dymienie z układu wydechowego.
Dymienie? Okej.
To już świadczy o tym, że silnik przepala olej.
Mhm.
Najczęściej przyczyną tego rodzaju zjawiska są zablokowane pierścienie tłokowe lub też już zużyte pierścienie tłokowe. No jak są zużyte, to już tutaj nic nie poradzimy, umarł w butach, trzeba robić remont silnika.
Mhm. Okej.
Natomiast bardzo często e, przyczyną konsumpcji oleju są zablokowane pierścienie tłokowe.
Mhm.
Mogą te pierścienie ewentualnie popuścić przy normalnej procedurze użycia, czyli razem z olejem, no bo wiadomo, że olej się osadza na e, tulejach cylindrycznych, tłoki chodząc w dół e, zabierają ten olej, i jakaś część takiej płukanki rozrzedzonej w oleju dotrze również do tych pierścieni, ale w wielu przypadkach jest to zbyt mała koncentracja środka, żeby udrożnić te pierścienie, odblokować.
Mhm. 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 Mhm.
Wtedy możemy na przykład po wykręceniu świec żarowych w samochodzie zalać taki produkt bezpośrednio na tłoki od góry i pozostawić.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
Środek jest bardzo mocno penetrujący, tak jak powiedziałem, zawiera specjalne frakcje rozpuszczalników, które bardzo dobrze rozpuszczają nagary i obecność tego produktu na tłokach spowoduje, że on bardzo dobrze zmiękczy cały ten nagar, który znajduje się na tłokach i również na, pier- na pierścieniach tłokowych.
Mhm. Mhm.
Po takiej operacji e, szanse na odblokowanie pierścieni są dużo wyższe, aniżeli kiedy użyjemy tego normalnie w takim normalnym procesie płukania razem z olejem. Potem oczywiście trzeba wydmuchać to, co na tych pierścieniach, na tych tłokach zostało, wkręcamy świecę i normalnie odpalamy silnik. Bardzo często po takim zabiegu te pierścienie puszczają. Inna opcja, no to jest zdejmowanie głowicy i remont silnika, to już się wiąże z bardzo wysokimi kosztami.
Mhm. Okej. Diesel. Wspomniałeś o dieslu.
Tak.
Mamy też jeden z rodzajów tej płukanki, to jest płukanka dedykowana do diesla. Opowiedz może trochę o tym produkcie.
Zgadza się. Diesel. Polska jest silnikiem, krajem diesla.
Polacy kochają diesla.
Polacy kochają diesle i słusznie.
<laughs>
Diesel, silniki diesla to są genialne silniki, długowieczne, robią po pół miliona kilometrów, e, niskie spalanie, mniejsza awaryjność, nie są tak narażone na przykład na e, problemy z prądem jak silniki benzynowe iskrowe, bo tutaj spalanie się na, na zasadzie sprężania, czy są silniki wysokoprężne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niestety generują spore zanieczyszczenia, dużo większe niż benzyna, bo jak się mówi, diesel jest silnikiem brudnym.
Okej. Mhm.
Te zanieczyszczenia, które są generowane w silniku diesla, raz, że te silniki diesla uznawane w Polsce za bezawaryjne i takie długowieczne, no też trochę cierpią na tym, bo użytkownicy myślą, no tak, mam silnik, samochód z silnikiem diesla, nic przy nim nie muszę robić.
Mhm.
No niestety tak nie jest.
Mhm. Okej.
O każdy samochód trzeba dbać, o każdy silnik trzeba dbać, a profilaktyka jest najlepszym rozwiązaniem unikania dużych kosztów, które wynikają z awarii.
Mhm.
Więc wracając do płukanki do silnika diesla. Diesel generuje dużo większe zanieczyszczenia niż silnik benzynowy. To widzimy już nawet chociażby po wlaniu świeżego oleju. Przy wymianie oleju wlewamy olej, który jest piękny, bursztynowy, taki przezroczysty, klarowny, a jak sprawdzimy go po stu kilometrach, wyjmujemy bagnet, na bagnecie już mamy czarny olej.
Mhm.
Po prostu ten silnik od środka, diesel, silnik diesla od środka jest dużo bardziej brudny od normalnego silnika benzynowego, stąd też potrzeba stworzenia płukanki dedykowanej właśnie do tych trudnych zanieczyszczeń, które są generowane w silniku diesla.
Okej. Dedykowanych produktów. Mhm. Okej, super.
Jest skuteczniejszy, lepiej sobie poradzi.
Super. Dobra.
Mamy jeszcze, poza pojemnościami powiedzmy takimi konsumenckimi, pojemność dwa i pół litra, no to jest oczywiście już dla, bardziej dla serwisów, jest no oczywiście bardziej ekonomiczna.
Mhm. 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 Okej. Jeśli chodzi o płukanki, przekonałeś mnie. Moim zdaniem bardzo ciekawy, bardzo potrzebny produkt. Wciąż występują mity na temat płukanek. I jakie według Ciebie są takie najczęstsze mity?
Negatywne, masz na myśli, podejrzewam, tak, przez wiele lat.
Negatywne mity na temat płukanek.
Tu cofniemy się do tego, co powiedziałem wcześniej.
Mhm.
Samochodów, które funkcjonowały na rynku w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i uznawane były za mało awaryjne, no bo nie ma całkowicie bezawaryjnych silników, ale są mniej, mniej lub bardziej awaryjne.
Okej. Mhm.
A tych samochodów już nie ma. One no jeszcze gdzieś tam, powiedzmy, jeżdżą w jakimś niewielkim procencie po rynku. Natomiast generalnie rzecz biorąc, wszystkie samochody, które trafiały do rąk użytkowników po dwa tysiące piętnastym albo nawet i wcześniej, to już nie są te samochody, które trafiały na rynek trzydzieści dwadzieścia lat temu.
Mhm.
Te silniki były rzeczywiście, no trudno go było uszkodzić.
Okej.
No ktoś musiał się bardzo postarać, żeby taki silnik zajechać.
Czyli były niezniszczalne.
Stąd też, tak jest, niezniszczalny. Stąd też głosy, że e, po co komu płukanka? Ja jeździłem moim Volkswagenem <laughs> przez trzydzieści lat, płukanki nie stosowałem i jeździł.
Mhm.
No tak, ale mówimy o silniku, którego już nie ma na rynku. A jeżeli jest, to już niedługo tak naprawdę.
Okej.
Wszystkie współczesne silniki są zdecydowanie mniej odporne, bardziej narażone na, e, szybciej się eksploatują, są bardziej narażone na usterki i zdecydowanie trzeba o nie bardziej dbać.
Mhm.
To są bardzo fajne silniki, tylko musimy o nie po prostu bardziej dbać.
Okej. Mhm.
Profilaktyka, powtórzę się, jest najlepszą formą dbania o nasz silnik, która uchroni nas przed kosztownymi naprawami.
Wracając do mitów, jakie mity jeszcze występują wokół płukanki?
Co mówią ci, którzy są przeciwnikami? No więc po pierwsze to, że to, co powiedzieliśmy, że kiedyś się nie używało w ogóle płukanek i samochody jeździły, ale to już wiemy dlaczego, po prostu były inne samochody.
Tak.
Po drugie, ewentualnie jakie zagrożenia? No, takie zagrożenia podkreślają, że mm, jeżeli w silniku jest jakaś duża ilość nagaru i płukanka go, chociaż też powiem szczerze, no tutaj trudno mi zrozumieć tak naprawdę e, tą argumentację, ale no, obawiają się, że jak duża ilość nagaru, osadu zostanie ruszona przez taką płukankę, e, to ewentualnie może gdzieś przytkać układ olejowy.
Mhm.
No ja się z czymś takim nie spotkałem, bo chyba że mówimy O sytuacji, kiedy tak naprawdę silnik ma już duży problem, jest już tak mocno zanieczyszczony w środku, że kwestia jakby jego zatkania układu olejowego to jest kwestia czasu.
Okej. To nawet płukanka nie pomoże.
To nam dokładnie to może płukanka mu nawet nie pomoże, natomiast mu na pewno nie zaszkodzi, w sensie, że płukanka sama z siebie nie wygeneruje żadnego problemu.
<laughs> Mhm.
Płukanka może tylko ewentualnie co zrobić? Problem wyciągnąć na wierzch.
Mhm.
Może ujawnić problem.
Okej. Mhm.
Zdecydowanie polecam stosowanie płukanek przy... Ja stosuję płukanki przy każdej wymianie oleju.
No właśnie, jak często z...
Przy każdej wymianie oleju.
przy każdej wymianie oleju?
Ja zakładam, że nie jesteś e, aż tak skrajnie rozrzutny, że nie robisz wymiany oleju co pięć tysięcy kilometrów, bo to by była przesada.
Okej.
Natomiast ta wymiana oleju gdzieś tam, powiedzmy, wśród świadomych użytkowników zawiera się między dziesięć a piętnaście tysięcy kilometrów.
Mhm.
Bardzo często jest to roczny przebieg i wtedy jest to idealny moment na zastosowanie płukanki.
Mhm. Mhm. Okej. Dzięki wielkie w takim razie za, za Wasz czas, za czas Mariusza. Myślę, że ten temat bardzo fajnie omówiliśmy. Jeśli jednak macie jakieś pytania, napiszcie nam proszę w komentarzu pod tym filmem. Mariusz na pewno Wam pomoże i odpisze. Na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki i do zobaczenia.
Dziękujemy. Pozdrawiamy.